Szanowni Państwo, ja bardzo dziękuję panu generałowi Kolasheskiemu za jego kolejną wizytę w Polsce. Pamiętamy, że w ubiegłym roku, w sierpniu, na Kopcu Kościuszki pan generał otrzymywał swoją trzecią gwiazdkę generalską. Odbywa się promocja pana generała, a przede wszystkim jest to o tyle istotne, że pan generał jest dowódcą reaktywowanego V Korpusu US Army, a więc oddziału, który jest odpowiedzialny za dowodzenie siłami amerykańskimi nie tylko w Polsce, ale w całej naszej części Europy. Jak wszyscy doskonale wiemy, dowództwo V Korpusu, wysunięte dowództwo jest w Poznaniu, rozpoczęło już swoją działalność. Bardzo cieszę się z tego, że zgodnie z propozycją strony amerykańskiej stanowisko zastępcy dowódcy w Fort Knox w Kentucky, a więc w dowództwie V Korpusu będzie sprawował polski generał, będzie to pan generał Joks. Ta współpraca dowodzi bardzo silnych relacji polsko-amerykańskich, jeżeli chodzi o obronność, a więc żołnierze polscy ćwiczą z żołnierzami amerykańskimi. Tak było w ubiegłym roku, mimo epidemii. Tak też będzie w tym roku, będzie w latach następnych. Dzięki temu interoperability, a więc ta interoperacyjność wzrasta z roku na rok. Dzięki temu Polska i cała wschodnia flanka NATO są bardziej bezpieczne. Rozmawialiśmy także o implementacji umowy polsko-amerykańskiej podpisanej 15 sierpnia ubiegłego roku, w dnia ważnego, bo to było stulecie Bitwy Warszawskiej, wielkiego zwycięstwa w 1920 roku, ale umowa jest bardzo ważna dla bezpieczeństwa dzisiejszej Polski. Na podstawie tej umowy prowadzone są działania, które pozwolą na to, żeby Armia Stanów Zjednoczonych, jeżeli będzie taka konieczność, mogła wesprzeć siły natowskie, mogła wesprzeć siły polskie. Chcę powiedzieć, że implementacja tej umowy odbywa się bez żadnych przeszkód. Chciałem też podziękować osobiście panu generałowi za zaangażowanie pana generała we wzmocnienie relacji polsko-amerykańskich. Dziękuję za aktywność pana generała i chciałbym też podkreślić, że proces współpracy między Wojskiem Polskim a siłami Stanów Zjednoczonych przebiega w sposób niezakłócony.
Dzień dobry, szanowni państwo, panie ministrze, dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie i dziękuję, że mogliśmy porozmawiać o przyszłości V Korpusu, dowództwa V Korpusu w Polsce.
I'd like to thank for the opportunity to meet and discuss the future of U.S.
Army's 5th Corps. We will have a headquarters located in Fort Knox, Kentucky, as well as a forward command post in Poznan.
Nasze dowództwo znajduje się w Fort Knox, Kentucky, natomiast nasze wysunięte dowództwo jest zlokalizowane w Poznaniu.
This is a strong sign of the shared goal of increasing U.S.
To bardzo silny sygnał pokazujący, że zarówno dla nas, jak i dla Polski bardzo ważne jest wzmacnianie bezpieczeństwa nie tylko naszego wspólnego, ale także naszych sojuszników.
and Polish security and our commitment to the defense of our allies. The stationing of 5th Corps Command Post, Forward Command Post in Poland deepens our defense ties and is critical to meeting current security threats and challenges, not only in Poland, but across the region.
Wysunięte dowództwo V Korpusu i jego lokalizacja w Polsce nie tylko pogłębia nasze więzy obronne, ale także świadczy o większym bezpieczeństwie nie tylko dla Polski, ale dla całego regionu i umożliwia stawienie czoła wszelkim wyzwaniom.
I thank the Ministry of National Defense for the close collaboration and look forward to Major General Joks joining the 5th Corps team in the United States.
Dziękuję bardzo Ministerstwu Obrony Narodowej za bardzo bliską współpracę i czekam na generała Joksa, który dołączy do naszego zespołu w Fort Knox.
This position is a clear signal of the strong relationship between the U.S.
Pozycja, którą obejmie, to jasny sygnał bardzo bliskiej współpracy i silnej współpracy między polskimi siłami zbrojnymi i siłami zbrojnymi Stanów Zjednoczonych.
Army and the Polish Armed Forces. Finally, I can say that all soldiers of 5th Corps are excited about our return to Europe and to engagement with our Polish hosts and all of our NATO allies and partners.
No i w końcu chciałbym powiedzieć, że wszyscy żołnierze V Korpusu nie mogą doczekać się powrotu do Europy i bliskiej współpracy zarówno z naszymi polskimi gospodarzami, jak i ze wszystkimi krajami sojuszniczymi NATO.
Dziękuję.
Thank you very much once again.